Cześć, witam Was. Gościmy dzisiaj na strzelnicy w Kochowie. Jest to strzelnica S H Security, Nadwiślańskie Towarzystwo Strzeleckie. E, dzisiaj odbywa się tutaj piknik patriotyczny z okazji jedenastego listopada. Mamy do dyspozycji wiele atrakcji. Oczywiście oś dwudziestopięciometrową, oś stumetrową z gongami, e, strzelanie z łuku, rzucanie workami. Ten pojazd, który za mną będzie obwoził tutaj zainteresowanych po okolicznych polach, niedaleko nad, jesteśmy niedaleko nad Wisłą. Koło Gospodyń Wiejskich z Kochowa przygotowało, panie przygotowały piękne stoisko z pysznymi potrawami. Widzę tutaj szarlotkę, e, można sobie nawet na wynos jakiś bigosik wziąć w słoiku. Także zapraszamy na oglądanie naszej, do oglądania naszej relacji z tej imprezy.
Witam, nazywam się Sławomir Hacz. No, jestem właścicielem strzelnicy S H Security. No i dzisiaj świętujemy odzyskanie niepodległości. Jest piknik niepodległościowy. Mamy stoiska z bronią. Zaszczyciła nas fabryka broni. Jest ratownictwo, pan ratownik, który na fantomach może pokazać, jak uratować komuś życie. Mamy tutaj grupę obrony nadwiślańskiej i w środku szereg naszych instruktorów, e, którzy po prostu zabezpieczają, aby wszystko odbyło się bezpiecznie. Na stanowiskach mamy e, wszystkie kalibry broni. E, mamy nowy M P S, najnowszy produkt fabryki broni z Radomia.
Z Radomia. A powiedz, która to już jest edycja tego pikniku? Bo
Tak, to jest trzecia edycja. Strzelnica działa od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zaczęliśmy pierwszą e, od początku, tak, tak się złożyło i e, jest tutaj w okolicy, nie ma takiej strzelnicy.
czyli w sumie od początku robicie te pikniki.
Są tutaj dostępne osie dwudziestopięciometrowe, jest oś stumetrowa z wydzieloną pięćdziesięciometrową, więc naprawdę każdy coś znajdzie tutaj e, dla siebie.
Jest z nami Paweł Łukasik.
To już jest tradycja, dlatego że organizacja pikników patriotycznych trwa. Praktycznie od początku e, mojego zaangażowania w budowanie środowiska strzeleckiego taka idea zawsze przyświecała, czyli połączenie społeczności lokalnych, połączenie naszej pasji i historii. To jest kontynuacja. W zeszłym roku na przykład udało się zrobić e, Pikniki w dwóch miejscach. Robiliśmy piknik w Forcie Pacew i również tutaj na strzelnicy S H Security. W tym roku robimy piknik e, tylko tutaj, no bo po prostu tak się terminy ułożyły, skupiliśmy się, jak widzicie, jest naprawdę dużo ludzi, jest dużo atrakcji, udało się ściągnąć nawet fabrykę broni e, z Radomia, za co bardzo dziękuję, bo nie spodziewaliśmy się, że taki zaszczyt nas spotka. E, dzisiaj organizujemy to przedsięwzięcie e, pod patronatem Firearms United. Dota- towarzyszą nam koledzy i koleżanki z klubów Atlas, Grupy Obrony Nadwiślańskiej, z Mińskiego Towarzystwa Strzeleckiego. Także jak widzicie, staramy się organizować, staramy się łączyć e, wspólne siły i w kilka organizacji e, po prostu zorganizować coś e, i żeby przekazać, pokazać naszą pasję, żeby zachęcić ludzi e, i przekonać ich, że mm, strzelectwo sportowe, posiadanie broni to nie jest e, nic strasznego. To jest naprawdę coś, co łączy, najfajniej realizujemy się, spotykając się całymi rodzinami, bo to jest, strzelectwo jest sportem rodzinnym, to jest hobby rodzinne. I najpiękniejszą rzeczą chyba jaką jest, to jest to, że parę lat temu szkoliłem rodziców, a w tej chwili szkolę dzieci tych rodziców. Te dzieci już mają pozwolenia. Czy, nie czuję się z tym staro, absolutnie. <laughs> Natomiast, natomiast jest to taka fajna satysfakcja, że to się rozwija. Ostatnio pokazały się, chciałbym na tym no, troszeczkę wspomnieć też, na temat różnego rodzaju debat publicznych.
A są jeszcze na przykład lufy yy, D H R-ach,
Okaza- pokazała się ostatnio informacja przy okazji konsultacji społecznych dotyczących badań dla sportowców, dla szkoleniowców, dla myśliwych.
Zgadza się?
I podczas tej debaty publicznej pokazały się statystyki, między innymi to, że mamy trzydzieści siedem procent społeczeństwa, która jest za tym, aby posiadać broń.
Dalej zachowujemy ten sam manual i a jednak dajmy na to no taki przy sytuacji jakiejś.
Ja chciałbym tylko wspomnieć, że piętnaście lat temu tych ludzi było mniej niż dwadzieścia procent, czyli nie martwmy się, bo ta populacja rośnie. Te trzydzieści siedem procent w tej chwili to jest praktycznie dwa razy więcej niż mieliśmy piętnaście lat temu.
Dwa razy, tak.
Czyli rozwijamy się, czyli tego typu pikniki, tego typu imprezy, tego typu realizacje jak najbardziej przekładają się na rozwój naszej pasji. Czy ta pasja ma dużo większe zasięgi, dużo większe e, znaczenie? Moim zdaniem tak, dlatego że przede wszystkim ludzie się tutaj poznają, socjalizują się, spędzają razem czas, poznają się tutaj ludzie z, z różnych zawodów, różnych pasji i, i mamy wspólny mianownik, mamy strzelectwo. Strzelectwo to jest wspólny mianownik, niezależnie od tego, jakie poglądy wyznajemy, jak, jaką, religi- jaką religię i tak dalej, i tak dalej. I chciałbym, żeby to po prostu Dalej tak było realizowane. Mam nadzieję, że te pikniki nie tylko patriotyczne, ale również z różnych okazji e, będą realizowane, żebyśmy po prostu w dalszym ciągu budowali tą naszą społeczność strzelecką. E, No i co? No, dalej się będę w to angażował. Mogę tylko taką deklarację złożyć.
No to jak już jesteśmy przy deklaracjach, to ja też złożę deklarację, że zawsze będziemy wspierać takie inicjatywy. Zresztą za tydzień jedziemy do strzelnicy, na strzelnicę w okolicach Lublina, którą mój klub otwiera już drugą. I tam piętnastego, szesnastego w sumie listopada też będziemy mieli piknik. I tam jest ciekawa w ogóle sytuacja. Tam ludzie okoliczni chcą mieć strzelnicę.
Rewelacja.
Ja muszę po prostu to nagrać, ja muszę tam pojechać i muszę to zobaczyć na własne oczy, że...
Fantastycznie. Super. To nie ukrywam, że tutaj też mamy sąsiadów, którzy nie są zbyt szczęśliwi z racji działalności, którą tutaj w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku udało się otworzyć. Różne są powody. Różne są powody, dlaczego ludzie są przeciwni tego typu yy, miejscom, tak?
Mhm.
Czasami to jest ideologia, czasami po prostu mają nadwrażliwy słuch. E, Super, jeżeli są takie miejsca w kraju, gdzie ludzie sami się organizują i chcą, to tylko i wyłącznie bić brawo. Ja szesnastego jestem znowuż w okolicach Radomia na strzelnicy K S K Grot, które strzelnica będzie obchodziła roc-, swoją rocznicę.
Aha. Aha.
Także, także też jadę, też będę z Bartkiem, postaram się Bartka wspierać i, i, i w jakiś sposób pomóc. Także no, fajnie. Mam nadzieję, że to dalej będzie się rozwijało, a ludzie, którzy odpowiadają za nasze hobby, nie przekreślą jednym podpisem tego, że dalej będziemy mogli się realizować.
Na pewno się to nie uda. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.